Siemaneczko, witam was w odcinku prezentacyjnym. Będę dzisiaj pokazywał, co jest nowego dodane w wersji jeden kropka czternaście. No to tak, na początku są to bambusy. Rosną maksymalnie do szesnastu kratek. No wiadomo, jeden się zniszczy, wszystko leci. Pyk. Dalej. Pandy są. Pyk, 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 pyk. No, mają małe i tak dalej. Tak wygląda zlago-, zlagowana panda. Jest ich sześć rodzajów. Każda jest tam jakaś in-, inna. Niektóre są agresywne czy coś. Szczegółowe opisy macie na Wikipedii. Ja to chcę tak w miarę na szybko nagrać ten odcineczek, także no, to nie będę się tutaj rozdrabniał i pokazywał co i jak. Dobra, dalej lisy. No, to w sumie tyle. Mówię, tak na szybko chcę to zrobić, bo tyle rzeczy dodali, żebym tu mógł z godzinę nagrywać. Dzwon, ognisko. Ognisko polega na pyk. Można sobie surowy schab usmażyć i to potem będzie pieczony schabek. Maksymalnie cztery sztuki. Latarnia, przecinarka, takie coś, takie coś, takie coś. To jest stół kartograficzny do map. To jest fajne, bo tutaj można usunąć zaklęcia z łuku i tak dalej, albo z kuszy, zaraz jeszcze do tego dojdę. Piec hutniczy, czym się różni od zwykłego? Dwa razy szybciej przepala, dwa razy mniej expa. Wędzarka, beczka, krosno, czyli tutaj można flagę robić. I o, nie mam nasion, to wam, żeby neasy, o, jest, są nasiona. Kompostownik. No, jak się da dużo nasion czy coś, to nam wyjdzie wtedy mączka kostna. Dalej, przede wszystkim nowi osadnicy są. Znaczy nowi. W sumie starzy, tylko trochę ulepszeni. Szmaragdy. Pyk. Proszę bardzo. I tak. On jest zbrojmistrzem. Każdy ma wypisaną swoją kategorię tutaj. I ma rangę na razie nowicjusz. Im więcej się będę z nim tradował, to będzie dawał tutaj, jak widzimy, jakieś zniżki. Lub będzie dodawał więcej ofert. I teraz patrzcie. Cyk, na przykład na miecz. Zaraz powinno się pojawić. Tylko tutaj nie wiem, coś, coś on się opierdziela. O, i jest. I no, to jeszcze wam pokażę.
No, na przykład dzwon. I tak z każdą wymianą on awansuje aż do poziomu mistrza. I no i macie coraz to więcej ofert. Ciekawostka, jak się go uderzy, o, to, to wiadomo, że ucieka, ale przede wszystkim ceny są już droższe. Z, na przykład z trzech na szesnaście, z jedenastu na pięć. O, no i niestety zginął. Dobra. To takie najważniejsze. Jest wędrowny handlarz. Można go sobie randomowo gdzieś tam spotkać, niekoniecznie we wiosce, ja go zrespiłem. On ma wszystko odblokowane, można się z nim tradować, on nie ma żadnych jakichś tam rank. Im więcej trade'ów, to jakaś ranga. Tutaj ten kompostownik występuje w ten sposób naturalnie. Dalej. Ten, ten handlarz też ma taką lamę. O, to jest coś ciekawe. To są obrońcy i tułacze, tylko chwila, o, żeby była noc, bo tutaj w dzień to mi się zjarają. I one normalnie na tych osadników to napadają. To jest właśnie ta taka najważniejsza zmiana. No, cyk. No i co? I tak w sumie na szybkiego, to myślę, że omówiłem wszystkie najważniejsze kwestie. A, no w sumie jeszcze kuszę omówię. Bo to jest ciekawe. Kusza. Pyk. Enchanty jakieś. No, powiedzmy, że przeszycie. Szybkie ładowanie damy. I wielostrzał. I teraz tak. Gdzie ja mam kowadło? Tu mam kowadło. Pyk. Pyk. Nie da się mieć wszystkich trzech w jednej kuszy. To jest taka ciekawostka. Na czym polega wielostrzał? Mamy trzy strzały. Na czym polega przeszycie? Strzelając yy, na przykład, to bym może pokazał, czy w sumie właśnie się nie da za bardzo. No ale dobra, mniejsza z tym. Strzelając, o! Widzieliście? Strzelając tutaj na... Yy, aha, ona jest do góry nogami? A to nie jest błąd. No, strzelając w jedną pandę, jeżeli są inne w linii prostej, to trafia we wszystkie. Znaczy to nie jest tylko tak z pandami, ze wszystkim tak jest. Dobra, już w sumie może pokażę dzień. I no i dobra, to jest to naj... A, i szybkie ładowanie, no to wiadomo, że szybciej nam przeładowywuje. To jest dość logiczne. I co? Myślę, że tak na szybkiego omówiłem wszystkie zmiany. Nie są to takie szczegółowe, no na przykład tu jest neterowa róża czy coś. Są to takie najważniejsze, nie? Czyli pandy, lisy, a jagody, bo jagód nie mówiłem o jagodach.
No, są też i jagody. Mają jakby cztery levele awansu. Czyli, że w sumie na przykładzie zboża podam. To jest identycznie jak ze zbożem. Jest mniejsze, większe, jeszcze takie większe i największe. Tak samo jest mniej więcej z jagodami. Jest ten pierwszy level, czyli ten taki zerowy. Potem jest drugi większy, trzeci jeszcze większy, no i czwarty już gotowe jagody do zbierania. No, jeżeli by ktoś chciał jakiś bardziej szczegółowy odcinek czy coś, to pisać w komentarzu, to najwyżej nagram bardziej szczegółowo. Tutaj głównie chciałem tak na szybko omówić co i jak. No, myślę, że takie najważniejsze rzeczy wymieniłem. No, do konia na przykład dodali skórzaną zbroję końską. Co to zmienia? W sumie to nic, no to jest po prostu kolejna zbroja. Ona była wcześniej, tylko nie na wszystkich wersjach. Tam mniej więcej na konsolowych była czy coś, jako taki ekskluzyw. No ale już jest to dodane dla wszystkich. Tak wygląda przykładowy domek tych N P C-ów. Przykładowa zawartość skrzyneczki. Pyk. No. No i myślę, że, że co? Że to chyba wszystko omówione. O, osa. No, no bo co tutaj mam przedłużać? Hmm. No, osadnicy to wiadomo. No tu jest na przykład farmer. Chwila, o. No wiadomo, można się z nim tradować i on tak awansuje coraz to wyżej i będzie można mieć więcej trade'ów, ewentualnie jakieś zniżki. Wiadomo, w nocy czy coś, to te powinny, gdzie są ci? O, czemu oni na nich nie napadają? O, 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 tak mniej więcej wygląda wojna. Tutaj goni dręczyciel z siekierą biednego osadnika. Zoba na świra. Leci, o, i go wali siekierą, przemoc. No i tak w sumie wygląda atak, taki stymulowany, nie? Wiadomo. Bo są, wiadomo, naturalne, nie? Ja tutaj tak zrespiłem na siłę i pokazałem. No i myślę, że to są wszystkie takie najważniejsze zmiany. Dobra, bo ten odcinek miał być w sumie krótki. A, N P C tak mogą sobie spać. Dobra, to myślę, że tym akcentem y, zakończę odcineczek. Także elo.